Siemaneczko mordeczki, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kalus. W dzisiejszym odcinku przedstawiam wam gry, które każdy zna w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach, czyli najlepsze gry mojego, jak i zarówno waszego dzieciństwa. Kolejność wymienionych gier jest losowa, nie ma ułożenia od najgorszej do najlepszej. Jeszcze przed rozpoczęciem materiału chciałbym zachęcić Cię, klikając w prawy górny róg, do zostawienia łapki w górę, podzieleniu się w komentarzu waszymi ulubionymi grami z dzieciństwa, które wspominacie do dziś i do których chętnie wracacie. A osoby nowe zachęcam do subskrypcji kanału wraz z dzwoneczkiem, aby nie przegapić żadnego materiału. Tyle słowami wstępu i zapraszam was już do oglądania. A więc zacznijmy z grubej rury. Na miejscu dwudziestym piątym znajduje się Colin mcrae Rally dwa zero. Gra, w którą jako dziecko siedziałem po nocach, aby wykręcać jak najlepszy czas na danej trasie wraz z wujkiem. Jak na lata dwutysięczne gra była odwzorowana wręcz idealnie. Możliwość dostosowania auta do danej trasy i świetnie zrobione modele pojazdów, szczególnie ten Focus pierwszej generacji. Miejsce dwudzieste czwarte Super Mario Bros. Ta gra nie miała kompletnie żadnego sensu poza chodzeniem cały czas w prawo, ale dla mnie jako dla małego chłopca, który dostał Pegasusa od taty, było to spełnienie marzeń. Może i ta gra nie była zbyt długa, ale radość, jaką dawała, oraz wspomnienia, które zostały po dziś dzień, są bezcenne. Mafia jeden, czyli moja pierwsza gra, w którą miałem w życiu okazję zagrać. Grafika wtedy nie miała żadnego znaczenia, nie zwracało się na to uwagi, ale dziesięciogodzinna fabuła wciągała bardzo. Ta gra idealnie pokazywała życie mafii od środka. Była też w jakimś stopniu w miarę realna w porównaniu do prawdziwego życia. Chociażby ze względu na samochody, które nie były jakimiś demonami prędkości, ale ta policja, no nie dało się jej po prostu zgubić. Jak już przekroczyło się tą prędkość, lepiej było odpuścić i zapłacić ten mandat, niż męczyć się ze zgubieniem ich. Sztuczna inteligencja też stała na jakimś poziomie, z tego względu, że na niektórych misjach trzeba było się naprawdę mocno postarać, aby ją przejść i nie zaczynać jej od nowa. Z niecierpliwością czekam na remake tej części, który ma wyjść za miesiąc. I mam nadzieję, że ludzie za to odpowiedzialni nie zawiodą moich oczekiwań. Z tego względu, że gra zapowiada się naprawdę świetnie. Przenieśmy się trochę w czasie, czyli kontynuacja serii Mafia dwa. Dużo o niej nie ma co mówić, fabuła świetna i trochę zabawna, lecz krótka. Sztuczna inteligencja też trzymała poziom, jeśli chodzi o pościgi policyjne, były łatwiejsze do zgubienia niż w poprzedniej części. Need for Speed Underground dwa. Najlepsza wyścigówka, w jaką można było wtedy zagrać. Była dużo lepsza od poprzedniej części, z tego względu, że miała otwarty świat, kilka nowych trybów. Ale ten tuning, ten tuning robił naprawdę wrażenie. Chociażby na przykładzie tego Golfa. Jak z tego zrobić coś takiego. Robiło to wrażenie. Kolejne miejsce Need for Speed Carbon. Według mnie ostatnia najlepsza część nielegalnych nocnych wyścigów. Nowe auta, nowe tuningi, duży otwarty świat, przyzwoita fabuła wraz z soundtrackiem. Najlepsze co było w tej grze to drift, gdzie trzeba było się mocno postarać, aby wykręcić dobry wynik, bo oprócz odpowiedniego auta w grę wchodziły nasze umiejętności.
Counter-Strike, legendarna gra, w którą gram już osiem lat. Może i w jeden sześć nie grałem zbyt często, ale Global Offensive przyciągnęło mnie do komputera na długie godziny. Nie bez powodu wykręciłem w tej grze prawie siedem tysięcy godzin. Dla niektórych ta gra jest nudna, z tego względu, że cały czas robi się to samo. Albo broni się bombsite'u, ale tutaj chodzi o rywalizację, bo każdy mecz jest inny. A z drugiej strony chodzi też o hazard. Niech napiszą w komentarzu ci, którzy nie przegrali dużej ilości pieniędzy na ruletkach lub na otwieraniu skrzynek w C S G O. Saints Row dwa. Dobra podróbka G T A. Dwójka jest pierwszą częścią, w którą miałem okazję zagrać i mogę wypowiedzieć się o niej w dobrych słowach. Typowa uliczna gangsterka, fabuła nawet dobra, a zarazem śmieszna. W porównaniu do trójki, według mojej osobistej opinii, dwójka była ostatnią dobrą częścią z tego powodu, że była w miarę dobrze odwzorowana do realnej rzeczywistości. FarCry jeden. Naprawdę bardzo dobra strzelanka. Jako dziewięcioletniemu chłopakowi grało mi się dobrze pierwsze kilka misji, ale gdy zobaczyłem misję Domek na drzewie, przechodziły mnie ciarki. Patrząc na te małe skaczące gówno, zwane potocznie trigenami, dostawałem palipitat serca, gdy w najmniej oczekiwanym momencie to coś postanowiło mi skoczyć prosto na twarz, ale tak ogólnie to gierka naprawdę godna polecenia. Sniper Elite V dwa. Powiem wam szczerze, średnio lubiłem strzelanki, w której widok był za plecami postaci, ale ta gra była wręcz idealna. I nie mówię tutaj tylko o dwójce, bo cała seria była wyśmienita. Najlepsze co było w tej grze to ten bullet time, gdy celowało się prosto na głowę przeciwnika i po strzale można było się tylko zachwycać tym lecącym pociskiem, który za chwilę przebijał czaszkę naszego wroga. Minecraft. Co tu dużo mówić, wciągająca gra. Single player fajny jest tylko i wyłącznie na początku, gdy uczymy się tej gry od podstaw. Potem staje się on troszeczkę nudny. Ale wiadomo, ogromny świat plus nasza nieograniczona wyobraźnia sprawiała to, że zarywało się niejedną nockę, aby móc dalej budować wspaniałe domy, zamki i tak dalej. Mnie osobiście wciągały serwery hardcore, wojny gildii, zbieranie przedmiotów na gildę i te emocje podczas klep z innymi graczami. Niezapomniane przeżycia. Pierwsze Call of Duty. Oj, grało się. Choć nie do końca pamiętam fabułę, to sama gra sprawiała dużo frajdy. Wciągająca kampania, multiplayer, grało się z kolegami. Oprócz tego gra jak na tamte czasy stała na dobrym silniku, więc fizyka oraz grafika stały również na dobrym poziomie. Max Payne. Tutaj wypowiem się o całej serii. Jedynka wprowadziła nas do mrocznego miasta, co robiło niesamowity klimat. Wcielamy się tutaj w rolę człowieka, który chce odegrać się na zabójcach swojej żony oraz dziecka. Fabuła bardzo udana i w miarę długa. Typowa strzelaninka. Mało jest w tej grze momentów, w których brakuje tej strzelaniny. Prócz typowej strzelanki były też misje, w której nasz główny bohater, który był uzależniony od leków przeciwbólowych, chodził po śladach krwi, aby przejść na następny poziom.
Dwójka jest kontynuacją jedynki, fabuła również udana. Jedynym dodatkiem w tej części była w pewnej misji dostępna druga bohaterka o imieniu Mona Sax, a tak nic się zmieniło oprócz trochę lepszej fizyki i oczywiście grafiki. Trójka. Ostatnia część i troszeczkę odskocznia od poprzednich części, bo z mrocznego miasta trafiamy do słonecznej Brazylii różnych klubów. Ale w niektórych momentach pojawia się motyw z poprzednich części, co sprawia, że gracze przypominają sobie o tym, co było kiedyś. Tą część można zaliczyć do udanych. Miłe pożegnanie z serią Max Payne, który odszedł w godnych warunkach. Shakes and Fidget oraz Hero Zero. Krótko, ale na temat. Wciągające gry przeglądarkowe. Jeśli ktoś nie miał okazji zagrać, polecam. Icy Tower. Ta gra była głupia, bo skakało się cały czas do góry, ale kombosy, jakie się wykręcało, odbijając się od ściany, były niesamowite. Pomijając to bezcelowe skakanie, gra nas wciągała na długie godziny, aby pobijać nasze własne rekordy i wykręcać coraz to lepsze wyniki. Tony Hawk Pro Skater. Powiem tak, fanem jazdy na deskorolce nigdy nie byłem, ale ta gra miała w sobie to coś, że chętnie się odpalało, aby pośmigać na deskorolce, porobić jakieś triki, czy śmiesznie poupadać. Tej gry myślę, że nie trzeba nikomu przedstawiać. Seria The Sims, ale mam tutaj na myśli dwójkę, trójkę i czwórkę. Mimo iż ta gra jest przeznaczona dla dziewczyn, to naprawdę da się w to wciągnąć, poniekąd jest to w końcu symulator życia. Sleeping Dogs. Tutaj opinie środowiska są różne. Jednym się to podoba, jednym nie. Ja osobiście miałem okazję przejść tą grę dwa razy i mam o niej dobre zdanie. Fabuła świetna, rozgrywa się ona w Hongkongu. Wcielamy się tutaj w postać gliniarza pod przykrywką, który wchodzi do środka triady i stara się wszystkich po kolei wyeliminować. Fizyka tej gry stała na dobrym poziomie, prócz modelu jazdy, do którego było się ciężko przyzwyczaić. Ale najlepsze, co jest w tej grze prócz grafiki, to model walki wręcz. Prócz tego, że nasz bohater oglądał wszystkie filmy z Bruce'em Lee oraz Jackie Chanem, to można było tam pokonać przeciwnika na dziesiątki sposobów. Na przykład budka telefoniczna, drzwi od samochodu, czy wrzucenie go do kratki wentylacyjnej. Subway Surfers. Każdy zna, każdy wie, o co chodzi. Długie godziny przegrane na lekcjach tylko po to, aby być numerem jeden wśród znajomych. Battlefield trzy. Powiem tak, nigdy nie byłem fanem Battlefielda z tego względu, że od małego grałem w Koda, ale ta część była idealna. Przewagą Battlefielda nad Call of Duty był silnik Frostbite oraz tryby multiplayer. Call of Duty nie miało podjazdu pod względem fizyki oraz modelu zniszczeń. Tam można było wysadzić cały budynek, który za chwilę miał się zawalić. Call of Duty Black Ops jeden. Ostatnia część, która była w miarę realna, bo w porównaniu do dwójki, w której troszkę poszli technologicznie o krok do przodu, nie przypominało już typowej gry, która była zawsze oparta na pierwszej czy drugiej wojnie światowej. Brakowało tam typowych broni, takich jak na przykład A K czterdzieści siedem czy starego dobrego Nuketown. Fabuła naprawdę ciekawa i wciągająca. Tryb zombie moim zdaniem był lepszy w dwójce, w jedynce był mocno średni. Miejsce trzecie i seria FIFA. Mam na myśli tutaj każdą część. Pierwszą, w którą miałem okazję zagrać, była zero siedem i od tego momentu kupuję ją co rok. Z Ultimate Team zacząłem swoją przygodę dopiero w trzynastce, jedynie nie grałem w FIFA szesnaście, bo jaka ona była, każdy wie.
Ale odkąd dodali w FIFA siedemnaście FUT Champions, ta gra uzależniała bardziej. Kto gra, ten wie, jak to wygląda. Przychodzi weekend, staramy się wbić jak najlepszą rangę, wbijamy ją. Przychodzi czwartek, nic nie trafiamy i później od nowa z nadzieją, że może akurat w tym tygodniu uda nam się coś trafić.
Tego G T A cztery. Welcome to Liberty City, dwa do S The American Dream, Money Today for Niko Bellic.
G T A cztery. I mówię tutaj tylko o wersjach na konsolę, bo na P C nie da się w to grać. Prócz tego jest to pierwsza część serii H D. Duże, otwarte miasto Liberty City, wiele różnych ciekawych zakamarków oraz easter eggów, kozacka fabuła. Silnik oraz fizyka gry wyśmienite, modele zniszczeń pojazdów, fizyka postaci, no po prostu palce lizać. I długo wyczekiwane miejsce pierwsze, czyli G T A San Andreas. O tej grze można mówić godzinami. W życiu każdego mężczyzny przychodzi czas na powrót do starego dobrego San Andreas. Rok dwa tysiące czwarty, gdzie na ulicach rządziły gangi. Główny bohater, czarnoskóry Carl Johnson, potocznie zwany C J, wraca po kilku latach spędzonych w Liberty City do Los Santos na Grove Street, aby wyrównać rachunki z zabójcami jego matki oraz naprawić relacje z całym osiedlem oraz rodziną. O tej grze można gadać i gadać i wymieniać jej mocne strony, ale każdy grał i wie, jaka ta gra jest po prostu zajebista. O piątce nie będę się wypowiadał, bo jaka ta gra jest idealna, każdy wie. I to by było na tyle w tym filmie, także jeżeli ten materiał Wam się spodobał, to standardowo zostawcie łapkę w górę, napiszcie na dole komentarz, jakie są Wasze ulubione gry dzieciństwa, do których chętnie wracacie. Osoby nowe zachęcam do subskrypcji kanału i widzimy się w następnych odcinkach, także trzymajcie się i do zobaczenia. Siema!